Znajdujemy się na budowie kompleksu boisk przy Zespole Placówek Oświatowych w Piszczacu. Za moimi plecami właśnie widać powstającą murawę, sztuczną murawę boiska. Oprócz tego oczywiście cała infrastruktura, jeśli chodzi o sport dzieci i młodzieży, czyli bieżnia, dwa boiska wielofunkcyjne do koszykówki, do siatkówki. Całość inwestycji to ponad 3 miliony złotych, 3 miliony 150 tysięcy dokładnie, z czego w zasadzie w 100% jest inwestycja finansowana ze środków zewnętrznych. 80% kosztów kwalifikowanych to są środki z Regionalnego Programu Operacyjnego działanie poprawa terenów zdegradowanych, natomiast pozostałe środki pochodzą z Funduszu Inwestycji Lokalnych w ramach dotacji dla samorządów w czasach COVID-u.